Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek kampanii Ikit Szponem w Total War Warhammer dwa. Problem w tym, że okej, no miałem bronić Bilbali, bronię Bilbali, tylko że no, nie wiem, to jest Bilbali? Nie wiem. Nie ma murów, nie ma murów. Także musimy się obyć bez murów. A może być to dosyć problematyczne, no biorąc pod uwagę fakt, że armia nieprzyjaciela składa się przede wszystkim z łuczników. Także no nie wiem, jak to będzie wyglądało, powiem szczerze. I mam teraz troszkę...
Grey Seer.
Troszkę, troszkę złe przeczucia.
Greatest of magic
Mamy zionięcie, okej. No ale kto wie, może sobie jakoś z tym fantem poradzimy. To damy na trójkę. Albo na czwórkę. Dwójka, trójka. No i cała główna armia na jedynkę. Odpalamy. Te. Okej.
runners.
Night Runnersów tu nie wrzuciłem. Może jest jakaś szansa, mam sporo skavenów do przyzwania. Plusem jest oczywiście fakt, że posiadam także atomówkę. Więc myślę, że jakieś tam szanse mamy. Ale one oczywiście, no cóż, troszeczkę się zredukowały, jeżeli... Znaczy w momencie, kiedy się okazało, że mam jeszcze trebusz. Na, treb na trebusz... Fajnie siadła ta atomówka.
At once! Master Kill! Clan rats! Fight bad!
Weźmiemy jeszcze jeden oddział klanratów.
Skaven, yes, yes!
Zaraz przyzwiemy na trebusz skaveny. Ała. Co jest, no? Co jest? Kurde! No nie mogę, nie mogę użyć umiejętności w tym momencie. Ja pierdzielę, no.
Now, ready.
Jak mnie irytuje, jak coś nie działa tak, jak powinno. No, wreszcie.
Battle runners!
Podejdźmy tym.
Hear me! Move, move! Strain the
Tym też.
Greed, yes, yes!
No, kawaleria w ogóle nie oberwała praktycznie.
I agree!
Trebusz też nie za bardzo. O, kuszące. Ale nie wiem, czy się opłaci.
To the vermintide! Guide us onward. Now, ready now! Attack! Charge!
Kuszące, ale nie wiem, czy się opłaci. Dobra, trebusz zaorany.
Red spears! Rick-a-rack! Attack! Charge!
Scarpa, go!
To są siewcy morowego wiatru, więc oni zadają przyzwoity damage. Nie wiem, czy to wystarczy. Ponownie. Okej, udało się dogonić jakichś tam łuczników.
Attack! Attack!
Siewcy morowego wiatru dorwani. Tu mogę to rzucić, ale troszkę szkoda.
Stabber!
Gdzie jest dowódca jakiś? Kurde. Tu jeszcze mam mnóstwo szczurów.
Once!
Jest tu dowódca, dobra, zionięcie. Dawaj, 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 dawaj.
Ah, skitter leap!
Siadło, pięknie siadło.
Vermintide! Clan rats!
Gonić ich.
Yes, yes! Kaboom!
Kabum. Ta.
Unleash war hell! Doom and destruction! Slaves
Może by ich w kombacie, kurde, zaorać, będzie lepiej?
Yes, yes! Attack! Charge! Clan rat spears!
Dobra, tam łucznicy też dorwani. No teoretycznie nie jest tragicznie. Mamy jeszcze lorda, on żyje cały czas. Mam mało many wprawdzie.
Now! They obey!
Dobra, łucznicy się załamują. Tutaj dorwani w kombacie, świetnie. Mam jeszcze kolejne... Dobra, przyzwijmy tam skawenów. Tutaj jest najgorzej, powiem szczerze. Ta kawaleria, zbrojni pielgrzymi. Inne cuda. Jeszcze jakieś, jakieś niedobitki. Dobra, tamci łucznicy przepędzeni.
Die, they! Clan
Okej, tu kolejny oddział dorwany.
Clan rat spears! Die, die, die! Horned one!
Najgorszy problem to oczywiście wspomniani łucznicy.
Murder, kill, kill!
I ta kawaleria oczywiście. A bo to są strażnicy Grala. Z tym może być straszliwy problem.
We serve! Eat, fight! Agreed, yes.
Pytanie, czy ja zaoram lorda, nie?
I see Hornlord.
W walce w zwarciu.
Clan rat spears! At once!
O kurde, strażnicy Grala.
Ready, ready! Yes, yes! Nasty things die!
Grey Seer.
Dawać tutaj. Tak, to jest podstawowe pytanie. Czy ja zaoram strażników Grala?
Attack! Horned rats will. Gutter runners!
Szanse raczej niewielkie. Ale jest nadzieja, że się zblobują. Tak, to jest chyba odwieczna, nie wiem, odwieczna nadzieja? Nie wiem, czy to dobre określenie. Zawsze obecna nadzieja skavenów. E, tu mam włócznie też, to, to jest, to jest też, też pewien plus. Dobra, tam dojechani. Mam przewagę teoretycznie. Mogę przyzwać jeszcze kolejne oddziały. Byle lorda nie stracić.
Good, now
Bo to łatwo powiedzieć. Atomówkę rzucać? Kurde. Chciałbym tego nie zrobić, bo szkoda byłoby jej zmarnować.
Horned rats will.
Ale lord się ledwie trzyma.
As master desires. We obey. Grace.
Dobra, no ostatecznie lorda wycofałem. Oni się też wycofują.
Kill them. And die, die!
Jeszcze jeden oddział skavenów mogę przyzwać.
Yes, kill, kill. Back underground! Die, die!
No, okej. A, tu mi lord walczy jednak.
Is this
Przyzwijmy jeszcze jeden oddział, żeby totalnie ich okrążyć.
beholder of truth? Now, yes. Stab maim. Yes, yes.
Okej, okej, okej.
Gutter runners! Run, skitter!
Dobra, totalnie otoczeni. Jest nadzieja. Wydaje mi się, że jest nadzieja na wygranie tego. Bez użycia atomówki w sensie, no bo o to mi właśnie chodzi.
The protect me!
Kurde, dowódca mi pada.
Move tails! Climb and rats!
Dawaj, wzwarcie, wzwarcie panowie. Macie zatrucie czy coś. Więc spróbujmy ubić lorda.
Quick fast!
Swoje Enchantress jakby nie było. Dawać, dawać, kurde, strażnicy Grala.
String regat Clan spear! Must eat warpstone! Gutter runners! Scarpa!
Okej, jeżeli lord padnie,
Kill the things!
Tylko pytanie czyj?
Enemy foes.
Mój zaczyna uciekać, kurde. To byłoby tak niefortunne.
Slingers! By council, yes! That kill!
Zabijcie Fey Enchantress. Oj, nie zatrzymałem moich włóczni, kurde. Dawać, dawać, już dużo jej nie zostało, no. Dobra, ona ucieka. Tam się coś ponawracało, kurde. Ci strażnicy Grala. Dawać, dawać. Lord by się nawrócił, też byłoby fajnie. Tam się coś ponawracało. Kurde, i morale wraca. Najgorsze, że ona się regeneruje, nie? Strażnicy Grala. Jeden oddział na spowolnienie. O, tu jeszcze są skaveny, okej. Tylko Lord najgorsze, to jest problem.
Yes, kill, kill! What, what orders? Die, die, die!
Dawać, dawać.
Clan rats!
Fey Enchantress. Okej, armia się załamała. Tak, chyba się załamało wszystko. Tak. Grale uciekają. O, jachrzanie, jaka bitwa. Nie no, powiem szczerze, że w tej kampanii nie brakuje na pewno bitew, które są mega fajne. Wow, no co czterysta pięćdziesiąt sześć trupów Strażnicy Grala. Ja najpierw myślałem, że to są jacyś rycerze królestwa, dlatego się kompletnie nimi nie przejąłem, ale później jak sobie zdałem sprawę, z czym mamy do czynienia, no to wyszło, wyszło. Dobra, no robimy cięcie, ale o kurde, masakra, ledwo wygrane. Dobra, Bilbali obronione. Okej, no Carcassonne jeszcze nie skończyło swojej tury, ale okej.
Many inventions I have to kill you.
Nierzetelni. Mamy wojnę z... Sartosa nam pomaga. Ale mamy wojnę z leśnymi elfami. Okej. To mi pasuje, to mi bardzo pasuje. Chociaż może być ciężko, ale szczególnie, że jeszcze wcale nie zaoraliśmy Bretonii do końca, Carcassonne.
Ale zrobimy to, zaoramy ich, naprawdę. No to zaczyna się robić ciekawie. Okej. Wrzodziarz, tak, to ten wrzodziarz, który bronił i który obronił.
The great horned one.
Dobra, no ja bym ścigał, ja bym ścigał tych, tych gości z Carcassonne. Nawet tą drugą armią, która jest zasadniczo... Czekajcie. Aj, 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 aj. Chciałem marsz włączyć, żeby ich jednak troszeczkę szybciej dogonić. Hmm. Hej. Dobra, dobra, niech sobie tam siedzą te, te skaveny. Mamy leśne elfy. Królewska Polana, tylko że to, to jest mur totalny. Ja nie wiem, czy tam się da w ogóle jakkolwiek wejść. Tędy się da wejść. Eee, tędy się da wejść. Kowadło Waula w, w ogóle jest Torgawan. Czy to jest jakaś frakcja leśnych elfów?
Harness the, the power.
Trzeci, trzeci.
Not in this world or the other.
Spróbujmy ubić tego elfa.
Sup, sup, die, die.
O! Ładnie. Rana, sukces. Zdobył jeszcze spacz paliwo.
Skaven Blight seen many, many worse.
Dajmy mu specjalistę. On teraz się naprawdę tak zmienił w takiego specjalistę w rzeczywistości, więc...
Chief Warlock, Ikit Claw.
No tak, tego nie zaoramy na razie. W Brion będzie ciężko, bo oni tam mają naprawdę sporo. Pyta- o, tutaj kurde też. Orion, Królewska Polana, garnizon. Tak myślałem. Po prostu...
You dare ask
No ja nie wiem, czy ja to w ogóle dwiema armiami pełnymi bym w stanie był pokonać. Chociaż...
More warpstone.
Z atomówką?
Now, now!
Kto wie? Spróbujemy, spróbujemy na, na pewno. Yy, oddajmy turę, bo na razie nic tutaj więcej za bardzo nie możemy zrobić. Zobaczę jak tam z czasem, ale dopiero chyba zaczęliśmy odcinek. No, ta bitwa troszkę zeszła, ale, ale nie jest tak tragicznie. Yy, może Brion udałoby się zaorać.
Make this quick fast, I'm busy.
Piraci z Sartosy. Sojusz militarny. Kurde, no jestem za. Ja mogę wyznaczyć im cele, więc Brion byłoby fajnym punktem. Gdyby zaatakowali Brion, ja spokojnie mógłbym się zabrać za leśne elfy. No ta kampania idzie po prostu jak... jak spłatka. Naprawdę. Wszystko się ładnie sprzęga. Sartosa nam okazała się najcenniejszym sojusznikiem. Czaszkołupy napotkano. Carcassonne tutaj naprawdę mocno dostało. Ale to była ciężka bitwa. Naprawdę. Te grale prawie to ugrały.
Okej. Parawon. Parawon jest chyba gdzieś tutaj. Bardzo blisko. Ale myślę, że nie opłaca się ich na razie atakować. Dobra.
All hail Horned Rat.
Ruszamy.
Yeah, move tails.
Wyprzedzimy ich oczywiście.
Never.
No ale oni muszą tędy wracać, nie? Więc tak jakby...
Science, sorcery,
Zamek Carcassonne. Mogę to ulepszyć na trzeci poziom. Przychody, tempo uzupełnienia strat, spaczenie skawenów. No dobra, może być. Spróbujmy ubić jeszcze tą.
magic.
Szansa powodzenia jest zbyt mała, okej. Więc może olejmy i spróbujmy się tu wedrzeć. Zobaczmy. O, Dom Wieków, kolejne.
I will not obey.
Wieczna straż. O, to podstawowe włócznie w sumie, więc...
Hoeth would think this unwise.
Sorcerer, inventor, yes, yes.
Nie, no tu nic nie zrobimy na razie. O, tu mamy strażnicy Dzikiego Lasu, zwiadowcy z Głębokiej Kniei, trikiny. Cholernie mocna armia. No ale my mamy atomówkę. To jest nasza przewaga, niewątpliwie. Tu mogę dore- dorekrutować szturmoszczury. Tą armię bym wywalił, bo Bilbali teoretycznie ma niezły garnizon.
My will will.
Więc wywalę może... A, straci lojalność, o! Jeżeli się z- zanadto zmniejszy armię.
Scream, scream.
No i tak ma dużo, ale dobra, dobra. Oddajmy na razie turę jeszcze raz. Zobaczmy, co się stanie. A, zapomniałem wyznaczyć celu dla Sartosy. Mm, na Brion. To byłoby bardzo fajne, gdyby ta Sartosa to zajęła. To by było mega fajne. O, piraci z Sartosy, ja nie wiem, czy oni nie, walczą, nie walczą z Bordeaux, bo widziałem, że mieli z nimi wojnę, więc możliwe, że tam zaatakowali właśnie Alberika i jego frakcję. No ja bym chciał zaorać leśne elfy wreszcie, zrzucić na nie cholernie dużą atomówkę, to by było tak fajne. <laughs> Okej, no Carcassonne wyszło na morze. No oni teraz się zaczną znowu dorekrutowywać, to najgorsze. Niby mają tylko jedno miasto, ale spokojnie, oni dwie armie utrzymają pewnie bez problemu. Mimo że zająłem ich stolicę i w ogóle. Napotkano Cambridge, okej. Hmm.
Yes.
Yes, their doom comes quickly.
Tylko że marsz, jeżeli wezmę to, to ledwie wyjdę
Order, listen, stalk.
w morze.
I will.
Chyba mi ucieknął ostatecznie. Chyba mi ucieknął. Dobra, dyplomacja. Yy, Sartosa.
The Queen of Tides!
Cel. E. No Brion nie mogę. Dlaczego? No wszystko mogę, tylko nie Brion zapewne. Nie, tego też nie mogę. Dlaczego? A, bo nie toczą z nimi wojny. Dlatego. Szkoda.
The swordfish is ready to sail. What do you want?
Szansa niska. Coś im tam mogę rzucić. Ale nie wiem, czy to zwiększy szanse. Nie za bardzo. Więc nie bardzo dołączą do tej wojny. Ewentualnie mogę ustawić koordynację działań na Królewską Polanę.
I need more warpstone.
Dobra, no może tak być. No nie ma wyjścia w sumie nawet chyba. Okej, no niech będzie. Dobra. Wycofam tego mojego szpiega pod miasto. Pod miasto sobie tam funkcjonuje bez problemu. Mm, sobie żyje własnym życiem. Także niech tak sobie żyje. Wytwarzanie żywności zawsze mile widziane, więc zróbmy.
No malice detected.
Okej. Damy mu wędrowca. No i oddajmy ponownie turę.
Is this working?
No ewentualnie zaoramy najpierw Carcassonne i później się rzucimy na leśne elfy dopiero, żeby, no żeby nas w plecy nie zaatakowali, jak będziemy się z leśniakami tłukli. Chociaż ja nawet...
What do you offer? Things for burn fuel in my
Okej. Zerwij pakt o nieagresji. A jakby w kontrofercie zaproponować im dołączenie do wojny przeciwko Carcassonne. Szanse i tak niskie. Dołącz do wojny przeciwko Origo.
Hmm. Dobra, dołączę. Może nasze relacje jeszcze bardziej się poprawią i w końcu... No zobaczymy. Dołączę, bo i tak nie ma to większego znaczenia. Chyba. Mam nadzieję, że nas nie zaatakują nagle w plery. Może to było głupie trochę. Ale miałem, miałem nadzieję, że poprawię relacje. Dobra, Carcassonne się wycofało, jasne. No nic, trudno. Tak jak mówię, nawet nie muszę, właśnie nie wiem ile będziemy mieli czasu jeszcze, bo trzy królestwa zbliża, zbliżają się wielkimi krokami. Eee, więc kto wie. Hmm, czy nie wystarczy mi po prostu zaatakowanie elfów? Nawet niekoniecznie wygranie, ale po prostu zrzucenie na nich atomówki. To byłoby naprawdę bardzo miłe, nie? Nie sądzicie? O, frakcja zniszczona, okej, czyli okej, mamy problem z głowy.
I am Demon Caller.
Spróbujmy tu podejść, dorekrutujemy woja.
Move, move when horse
No i po prostu będziemy się próbowali poz- znaczy zaatakować, uzbroić i zaatakować e,
Clan Scryer.
no, elfy.
Kill, kill, die.
O, rana udana. Bardzo ładnie. No bo z Carcassonne raczej się nie uda zawrzeć jakiegoś traktatu.
Those who displease those who displease me do not live to tell of it.
Zapłata. Niskie szanse. No, o, im już dużo nie zostało teoretycznie. O, lokalne możliwości werbunkowe, bardzo fajnie. Oddajmy turę. Dowerbowalibyśmy sporo szturmoszczurów w tym, w tej drugiej armii. No i z tym moglibyśmy ruszać. Mamy jedną atomówkę. No i to jest chyba w porządku rozwiązanie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że to Carcassonne nie będzie tutaj już się jakby ożywiało. O nie, jednak się ożywili. Druga armia ruszyła. Więc jednak może to Brion trzeba będzie zniszczyć. No jak będzie trzeba, to zniszczymy i tyle. Zobaczymy. No, do, no w sumie nie, nie jest to taki, takie złe rozwiązanie, bo zaoralibyśmy to Brion i byłby po prostu, no, na plecach bylibyśmy czyści. Można by spokojnie całe, całe siły skupić, e, skupić na zaorywaniu leśnych elfów.
War blades upgraded.
Dzikie plany, dobra, dobra. Ta, oni ewidentnie płyną w naszą stronę.
My lady will not allow it.
Searching for envoy.
Dorekrutuję tu szczurzych niewolników.
Yes, yes.
Albo dwa razy szczurzych niewolników. No, nic innego takiego sensownego tu nie mogę zrobić. Chyba że włóczników klan braci z tarczami. Dobra, spróbujmy. Dobra, druga armia tymczasem tak, idzie tutaj. Główna armia także zaczyna maszerować w kierunku Brion.
Scryer.
Mamy na dziesiątym poziomie naszego spacz inżyniera, damy mu specjalistę, bo jest naszym jakby nie było specjalistą.
No threat of a challenge.
No i spróbujemy to zniszczyć.
I will not aid you.
Garnizon jest, jest w miarę duży, ale bez przesady. Technologie. Doświadczenie dla klan braci, przychody z łupów, dobra, może być. Oddajmy turę. Carcassonne pewnie nas zaatakuje. Właśnie, pewnie nas zaatakuje. Pytanie, czy garnizon wytrzyma, nie? Bo jak mają teraz więcej elitarnych jednostek, ja mam tą atomówkę wprawdzie, ale wolałbym ją jednak zaoszczędzić na elfy.
What do you offer? Things for burn fuel in my war forge.
Piraci z Sartosy, co oni takiego potrzebują? Dąż do wojny przeciw Bordeaux. Kurde, nie chcę. Muszę odrzucić. Nie chcę dołączać do wojny przeciwko Bordeaux, bo to sprawi, że będziemy mieli kolejnego wroga na plecach. Więc nie mam ochoty kompletnie. Carcassonne. Wycofali się, okej. No to teraz będzie ciężko to zaorać. Ale teraz może będziemy mogli to po prostu olać. Zamek Carcassonne, ruiny skaweńskie. Po prostu olejemy ich i tyle. Wycofamy się, dozbroimy i ruszymy na leśne elfy. I w kolejnym odcinku zrobimy masakrę z leśnych elfów. Tak długo na to czekałem. Więc to będzie i jeszcze z tą atomówką. Jakby się udało zrobić taki myk jak ostatnio. czternaście czy tam dwanaście oddziałów. Dobra.
War condensers are full.
O, złamany, no zniszczony, więc...
Back to the lab.
U Bretonia. Okej.
Ring bell. Scurry forward. Ah, channel fight.
Dobra, czy możemy tu coś dorekrutować? Bardzo bym chciał dorekrutować. Ach, szturmoszczury tylko razy jeden zrobię. No mam mało kasy trochę. Ze względu na właśnie tą armię, którą tu utrzymuję. Ale muszę ją utrzymywać, bo inaczej mogę dostać w plery.
How dare you?
No oni nie mają dużo w sumie. Sama śmieciowa... Znaczy przesadzam. Halabardy nie są może tak strasznie śmieciowe. Dobra, oddajmy turę jeszcze raz.
Zerknijmy na zegar. Zobaczymy, co to Carcassonne zrobi. trzydziesta pierwsza minuta, więc teoretycznie musimy kończyć dzisiejszy odcinek. Mm, ale w kolejnym...
Instead of fight, kill, yes? Make a deal,
Nie mogę, panie. Sartosa zajęła tych Origo, także fajnie. Nie, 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 przykro mi, okej. No jesteśmy sojusznikami, ale ja tu mam inne, bardziej szczytne cele. O, Imperium. Okej. Bretonia się wycofała. Carcassonne. Tryb w obozie. Gdzie ona poszła? Czy znowu popłynęła na Bilbao? Czy jak to się tam... Bilbali to się chyba nazywa. Bilbao to jest <laughs> w realnym świecie. No dobra. Księstwa graniczne tak notabene zaorały tych orków, z którymi mieliśmy pakt o nieagresji. O, tutaj więcej orków, Imperium. Co tu się dzieje? Ależ by było miło, jakby skaweńskie spaczenie wlazło na te y, leśne elfy i te ich lasy, w których kampią całą grę. Co jest gorsze od kamperów. Kurde, armię na samym strzelaniu. To znowu leśne elfy, nie? No to po prostu aż się proszą o to, żeby ich zaorać, no. Dobra, więcej szturmoszczurów. Kończymy dzisiejszy odcinek. Przygotowujemy się do wielkiej inwazji na leśne elfy. O, czekajcie. A, nie mam kasy. Dobra. E, przygotowujemy się do wielkiej inwazji na leśne elfy, którą mam nadzieję, że zrobimy już w kolejnym odcinku. Tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia. Czołem.